AIROH STRYCKER, czyli kask offroadowy z zaawansowaną skorupą na bazie włókna szklanego. Ja jestem Marika, Wy oglądacie RRmoto, widzimy się po intro. W kasku AIROH STRYCKER zastosowano skorupę w technologii H P C, czyli High Performance Composite. Oznacza też, że mamy tutaj do czynienia z kompozytem na bazie włókna szklanego, a więc przenosimy się już wyżej, jeżeli chodzi o skorupy w kasków. Wyżej niż termoplastik, poliwęglan, jesteśmy już przy kompozytach. Skorupy kompozytowe cechują się niezwykłą trwałością i odpornością na uderzenia. I w przypadku tego Airoha Strykera w rozmiarze S skorupa waży tysiąc trzysta dziesięć gramów. I jak na kask offroadowy przystało, mamy tutaj bardziej wysuniętą szczękę oraz daszek, który będzie Was chronił przed słońcem, błotem i kamieniami. Daszek jest regulowany, jest zapinany na trzy śruby, które możecie bez przeszkód ręką sobie odkręcić. I w tym momencie daszek można sobie wyregulować, tak aby było Wam wygodnie. W razie potrzeby, kiedy zgubicie taką śrubę albo ją złamiecie, to jeszcze warto spojrzeć do pudełka, bo przy instrukcji obsługi macie trzy zapasowe takie śruby. Ważnym elementem w kasku offroadowym będzie wentylacja i znajdziemy ją między innymi na szczęce. Jest ona na stałe otwarta, więc cały czas mamy tutaj napływ świeżego powietrza. Kolejne wloty w części czołowej, symetrycznie z jednej i z drugiej strony i przenosimy się jeszcze piętro wyżej, tuż pod daszkiem mamy kolejne dwa wloty. A gorące i wilgotne powietrze pod ciśnieniem będzie wyciągane wylotami w tylnej części kasku. No i tak jak już wspomniałam, w przedniej części nie mamy wizjera. Do kasków offroadowych zakładamy gogle, które będą osłoną dla Waszych oczu, także osłoną przed słońcem, ponieważ możecie kupić sobie gogle z szybą Dark Smoke. Przejdźmy teraz do wnętrza oraz do systemów bezpieczeństwa, które zostały zastosowane w tym kasku. I przede wszystkim pojawia się tutaj system A M S, a właściwie A M S do kwadratu i oznacza to, że E P S, który znajduje się w tym kasku, został podzielony na dwie części, tak jakby przecięty na pół i te dwie części niezależnie od siebie mogą się poruszać. Zostały przedzielone silikonowymi wkładkami i dzięki temu, że te fragmenty E P S-u są od siebie niezależne, sprawia to, że w trakcie uderzeń rotacyjnych siła przenoszona na mózg zostaje znacznie zmniejszona. Kolejny system, czyli A E F R, jest to nic innego jak system awaryjnie wyciąganych wkładek policzkowych. W razie sytuacji awaryjnej, kiedy nie jesteście sami zdjąć sobie kasku z głowy, tylko musi zrobić to ktoś inny, to wystarczy, że pociągnie za tą czerwoną taśmę i wkładki policzkowe wysuną się z kasku. I dzięki temu ktoś będzie mógł ściągnąć kask z Waszej głowy bez narażania Waszego karku.
Samo wnętrze w kasku jest oddychające, pojawia się dużo meszowych wstawek. W razie potrzeby możecie je oczywiście wypiąć, wyprać, jest ono antybakteryjne. Jeżeli chcecie zamontować tutaj interkom, to kask nie jest pod niego przystosowany, a cały model na głowie zapniecie przy pomocy zapięcia podwójnego D. AIROH STRYCKER, czyli offroadowy kask z zaawansowaną skorupą, dostępny na r r moto kropka p l. Link do modelu znajdziecie w opisie, a jeżeli sami chcecie go przymierzyć, no to wpadajcie stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.